Miałam wtedy 17 lat. Żyłam typowym życiem nastolatki. Szkoła, koleżanki, imprezy. Ale pewnego dnia trafiłam tutaj i wszystko zaczęło się zmieniać.
Witajcie, kochani, na Wdzięcznym Sercu. Tak, to wydarzenie miało już miejsce dokładnie 10 lat temu. Dlatego w tą okrągłą rocznicę mojego osobistego spotkania z Bogiem i z Duchem Świętym zabieram Was do miejsca, w którym to wszystko się zaczęło. Dzisiaj wspólnie powspominamy ten przełomowy dzień. Pogadamy w ogóle o tym, jak to jest spotkać Boga i co takiego zrobić, by spotkać Go osobiście. Tak więc nie przedłużając, lecimy. No to najpierw zdradzę Wam, gdzie jestem. Oprócz tego, że jestem w takiej ładnej drewnianej altance, to <laughs> przede wszystkim jestem w Gdańsku, dokładnie w Parku Oliwskim. Obok jest Katedra Oliwska, do której zaraz się wybierzemy. Chcę tam pójść i podziękować Panu Bogu za te całe 10 lat. A co dokładnie wydarzyło się 14 października? Właśnie obok Katedry Oliwskiej w auli Jana Pawła II organizowane były trzydniowe rekolekcje. Szkoła Ducha, organizowana przez Armię Dzieci, gdzie takim głównym gościem była dr Karol Raza. A moja katechetka powiedziała mi, że zabiera mnie na wykład psychologiczny, powiedziała, że interesuje się psychologią i w sumie nie skłamała, dlatego że zarówno dr Anna Saj, jak i dr Karol Raza są mocno związane z psychoterapią, terapią, coachingiem. Już na samym początku chciałabym powiedzieć do wszystkich, którzy martwią się o na przykład jakieś osoby niewierzące w twojej rodzinie, wśród twoich znajomych, jak Pan Bóg ma do nich trafić. Chcę ci powiedzieć własnym świadectwem życia, że właśnie Pan Bóg najlepiej wie, jak do każdego z nas trafić, ponieważ nas stworzył, zna dokładnie nasze serca, nasze myśli i zazwyczaj z tego, co widzę i po swojej historii, po historiach innych ludzi, Pan Bóg przychodzi do nas, przemawia do nas przez to, co dla nas osobiście jest w danym momencie ważne, co obecnie przeżywamy. Pan Bóg dobija się do nas i dociera naprawdę różnymi drogami i na różne sposoby. Ja na tamto spotkanie z Nim nie byłam wtedy w ogóle przygotowana. Nie wiedziałam, czym jest zaśnięcie w Duchu Świętym. Nie spodziewałam się, że ten dzień będę wspominała już do końca mojego życia. Tamtego dnia też w ogóle nie planowałam pogłębiać tematu wiary. Bóg przyszedł Do mnie niespodziewanie. I to mi pokazuje, jak ja naprawdę nie muszę być idealna, nie muszę być wszechwiedząca, nie muszę być przygotowana. Wystarczy, że po prostu będę otwarta na Jego zaproszenia, na okazję, którą On stwarza, a On naprawdę wtedy zrealizuje wspaniały plan na moje życie. I to też dotyczy Ciebie, niezależnie od tego, czy przeżyłeś już swoje wylanie Ducha Świętego, czy jeszcze nie. Czy może jesteś zupełnie niewierzący. Potrzebujemy dać się, pozwolić Bogu się odnaleźć, bo On codziennie stwarza przeróżne okoliczności do tego, żebyśmy mogli doświadczyć Jego dobroci i Jego miłości. Dlatego Ty dzisiaj nie musisz mieć jakichś specjalnych warunków, nawet nie musisz nie wiadomo gdzie wyjechać. Możesz po prostu zawołać do Boga, by dał się Tobie doświadczyć, by okazał swoją moc względem Ciebie, a wierzę, że On to uczyni. Jestem Panu Bogu naprawdę wdzięczna za to, jak On zaaranżował tamten dzień i w ogóle tamte 3 dni, bo tyle trwały rekolekcje. To chyba za co jestem najbardziej wdzięczna, to to, że dał mi taką wrażliwość, by odpowiedzieć na tą sytuację. Nie miałam jakichś takich uprzedzeń, jakiegoś buntu w sobie, jakiegoś niezadowolenia, że może to jest trochę coś innego, inne miejsce, Inne wydarzenie niż sobie to wyobrażałam. Poszłam za duchem, choć jeszcze wtedy <laughs> nie byłam świadoma, że tak naprawdę to robię. Myślę sobie, że każdy z nas ma tą wrażliwość w sobie. Bóg uczynił nas istotami wrażliwymi, tylko nawet niektórzy nie mają o tym pojęcia, ponieważ tak bardzo obudowują się różnymi maskami, różnymi zbrojami, by nie być skrzywdzonym przez ludzi, by nie być oszukanym przez świat, by udawać, że jestem taki mocny i niezniszczalny. To są takie nasze mechanizmy obronne, tylko że one zupełnie nie działają i nie są nam potrzebne w relacji z Bogiem, który jest tak dobry, który jest miłością w czystej postaci. To tutaj. Zaraz Wam pokażę. Mam nadzieję, że nikt mnie stąd nie wyprosi, bo jestem na terenie kurii. Ale co poradzić, że właśnie, uwaga, w tej sali wszystko się zaczęło. Tam w środku jest aula Jana Pawła II. I to właśnie tutaj organizowane były te rekolekcje. Co najbardziej wspominam właśnie z tamtego dnia, oprócz oczywiście samego zaśnięcia w Duchu Świętym. Było to dla mnie ogromne przeżycie, przede wszystkim duchowe, gdzie doświadczyłam miłości Pana Boga, natomiast również przeżycie takie typowo po ludzku, gdzie widziałam, jak jedna po drugiej osobie dosłownie obok mnie upadają. Druga rzecz, którą bardzo zapamiętałam z tamtego dnia, Bóg dał mi się poznać jako osoba. Przed nami wisiał obraz Jezusa i mieliśmy takie zadanie, by patrzeć w Jego oczy. I właśnie wtedy, gdy wpatrywałam się w Jego oczy, doświadczyłam i uświadomiłam sobie, że Panu Bogu naprawdę zależy na naszej relacji. On naprawdę na mnie patrzy i ja naprawdę mogę patrzeć na Niego i On to widzi. Może to jest dosyć oczywisty wniosek, ale naprawdę dopiero wtedy uświadomiłam sobie, że ja mogę mieć z Bogiem relację, że Bóg jest żywy, że my możemy wejść w jakąś interakcję i że to się dzieje naprawdę. Takiego spotkania też Tobie życzę. Jeżeli jesteście ciekawi szczegółów mojego nawrócenia, to jest taki odcinek na YouTubie Wdzięczne Serce. To film Przyszedł do mnie Duch Święty, który możecie sobie odsłuchać też już za naprawdę niedługo na kanale Salve.net ukaże się wywiad, gdzie również dzielę się świadectwem swojego życia. Jestem bardzo ciekawa, jakie wy mieliście osobiste spotkania z Bogiem i gdzie Bóg dał się wam poznać, a właściwie gdzie wy pozwoliliście Bogu, by wam się pokazał. Napiszcie w komentarzach chociaż Takie króciutkie wasze świadectwa. No i co, ja wracam do parku na mój wspominkowy spacer. Pogoda ogólnie sprzyja, liście są coraz bardziej kolorowe, trochę zimno w ręce, więc za chwilę zakładam rękawiczki. Do zobaczenia niebawem i chcę na końcu oddać Panu Bogu chwałę. Panie Boże, bądź uwielbiony w mojej historii życia, w tych ostatnich 10 latach, w tym jak dałeś mi się poznać i jak pięknie zaaranżowałeś tą historię.